Choć serial Gambit Królowej przyczynił się do popularyzacji i zwiększenia sprzedaży szachów, to w Gliwicach szachiści działają już od dawna. Teraz mogą pochwalić się niemałym sukcesem. W miniony weekend odbyły się pierwsze Mistrzostwa Świata Korporacji w szachach, w których gliwicka firma Emphie Solutions doszła do ćwierćfinału i zajęła współdzielone lokaty od piątego do ósmego miejsca spośród dwustu osiemdziesięciu ośmiu firm z siedemdziesięciu ośmiu państw.
Konkurencja była bardzo duża, e, także mieliśmy się z kim mierzyć. Nawet e, sam fakt, że wystąpił tam e, arcymistrz, e, mistrz świata Magnus Carlsen, może świadczyć o tym, że no, to była prestiżowa impreza. Tak? Każda z drużyn miała możliwość zaproszenia, e, z, zaproszenia zawodnika i jednego do czteroosobowej drużyny. Także dzięki temu składy potrafiły być bardzo silne. Drużyna była czteroosobowa. Był Wojciech Reza, to programista od nas, była Marlena Chlost, która jest całą kierowniczką całej firmy i zaproszona osoba, czyli Igor Janik, taki utalentowany junior z Elbląga.
Internetowy turniej nie był byle jaką rozgrywką, wzięły w nim udział światowe firmy takie jak Amazon, Microsoft czy Google. Z racji pandemii rozgrywka przeniosła się do sieci, a taka gra różni się od standardowej.
Granie w internecie mm, wiąże się z tym, że nie widzimy przeciwnika, czyli nie widzimy jego emocji, nie widzimy tego, że jak zrobił jakiś błąd, no to wtedy to jakoś, jakoś przeżywa, czy, czy, czy jego reakcji na nasz ruch. To jest główna różnica, który, którą możemy dostrzec. Jeżeli chodzi o, o granie w internecie, to też w internecie można grać dużo szybciej, ponieważ są tak zwane pre-move'y, to się nazywa, czyli można zaplanować swój ruch i on wykonuje ruch przed tym, jak wykonuje przeciwnik.
Gliwiczanie w ćwierćfinale przegrali z drużyną, która zajęła drugie miejsce. Wynik turnieju i tak daje powód do satysfakcji, bo plasuje Gliwiczan w światowej czołówce. A jak wygląda zainteresowanie szachami wśród mieszkańców?
Kiedy ostatni raz grała pani w szachy?
O, ja w ogóle nie gram w szachy.
Oj, chyba z trzydzieści lat temu.
A kto pana nauczył grać w szachy?
A koledzy.
To już trochę czasu.
Ja Ja nie umiem grać w szachy.
Kiedyś było więcej czasu.
A kto pana nauczył grać w szachy?
Oto mój brat. Bardzo się chciałem nauczyć szachy, bo no, to jest piękna gra. No tylko czasochłonna i trzeba mieć z kim pograć.
W ogóle nie gram, bo nie umiem.
E, zimą, ale grudzień, listopad.
Y, czyli lubi pan grać w szachy?
Tak, nawet całkiem nieźle mi to wychodzi.
Czyli też często pan?
Często może nie, ale jak czas pozwala, to z synem siadam i bardzo chętnie z nim gram, tak.
A kto pana nauczył grać w szachy?
Dziadek. Dziadek i pamiętam, że w ferie, w wakacje dużo czasu mu zabierałem, bo strasznie mi się to podobało. Jemu zresztą też i oczywiście dawał mi wygrywać, ale tak to było, tak.
Kiedy ostatni raz grał pan w szachy?
O, chyba z rok temu. Mało gram w szachy i tak ciężko.
A kto pana nauczył grać w szachy?
A to mój, mój dziadek próbował mnie nauczyć, ale nie nauczył. Byłem nie, nie za bardzo.